Ej! <laughs>
Należało ci się dziesięć, dziesięć. Gruby dwanaście fragów. Nadal jest pierwszy, ojciec dwadzieścia jeden, później dziadek jedenaście, synek szesnaście, matka
Matka stabilnie okupuje ostatnie miejsce w tym meczu.
czternaście. Gra na przysłowie odwróć tabelę, matka na czele. Przeciwnicy dalej,
Jak widzimy na wykresie, zielony jest praktycznie najniżej przez cały mecz, ale może na końcu się odwróci.
dalej przeciwnicy czują się bardzo pewnie. Szybki rush na krótką, długą, jakieś głupie smoki, jakieś głupie taktyki. Siedzą tutaj za tymi smokami, flesze, nejdy.
Czy terroryści zdobędą przewagę w rundach po raz pierwszy w tym meczu?
Jest bardzo ciężko, już, już POSTTEAM ma o jednego mniej. Ojciec trafia za drugim razem, bardzo ładny frag. Na krótkiej, długiej są. Musi, musi uważać.
Trzech przeciwników pilnuje długiej.
Jest czterech na czterech, minuta szesnaście do końca. I ojciec i matka podchodzą. Tutaj ojciec pada, następny jest matka. Matka zabija, jest trzech na trzech. Mści ojca. cztery cztery tutaj patrzy, zobaczmy matkę.
Przeciwnik jest po lewej stronie.
Matka go trafi.
Wydawałoby się, że to jest stuprocentowa sytuacja.
Czyżby go trafiła? Możemy sprawdzić, ile ma H P. Ma osiemnaście H P, czyli, czyli dostał, znowu matka trafia.
Trafiła go przez ścianę. I dostał drugi raz.
Dziadek na krótkiej, długiej, za Fragile Me.
Bez asysty Zawki.
<laughs> Jego ulubione pudełeczko.
<laughs>
Matka umiera z heada na midzie. Został sam dziadek na dwóch.
Dziadek sam na dwóch. Czy wyklaczuje to?
To jest bardzo ważna runda. Bardzo ważne zadanie dla dziadka.
Dziadek sprawdza uważnie za winklem. Nie ma tam przeciwnika, czy przeciwnik jest na konferencji. Jest, choił się za krzesłem.
Ale się kurwa zlał za fotelem, a dziadek się zesrał za książkami. Zobaczmy jego statystyki.
Jak już tutaj prezentowaliśmy, dziadek prezentuje się w sytuacji jeden na jeden jako pięćdziesiąt procent i nie jest to żadnym zaskoczeniem, ponieważ yy, najwięcej fragów dziadek prezentuje z krowy. osiemdziesiąt dziewięć, na drugim miejscu jest to A W P, potem Augustyn czterdzieści sześć.
Dobrze, Włodku, wracamy do meczu, ponieważ pan gracz numer dwa już tutaj z kałachą. Ajajaj, synek pada. Znowu dają się zaskoczyć przez rush. Dlaczego nie działa taktyka info? Gruby z P dziewięćdziesiąt skacze po oknach. Matka zabija tego raszującego, więc gruby tutaj już jest bezpieczny.
Ojciec tam ze skautem od strony komputerów.
Ojciec, tak, sam tutaj wojownik walczy.
Z nim jest Przemek Smuga Kwasu.
cztery cztery na krótkiej, długiej musi uważać ojciec, ponieważ to jest jego pierwszy bezpośredni przeciwnik prawdopodobnie, który jest na razie zajęty oknami. Zobaczmy ojca, bardzo ładny skin.
Przemek Smuga.
Uga buga smuga kwasu.
Zobaczmy długą. Ajajaj, czy to był synek?
I dziadek z granatem.
Nie, proszę państwa, to był dziadek. Też z granatem w ręku kaput.
Wpływ Orzechowskich jest tutaj bardzo widoczny.
I matka i ojciec walczą. Żeby ugrać tą rundę.
Matka już nie walczy. Został sam ojciec ze smugą.
Niestety Ice był lepszy. Ojciec lekka wycofka. Prawdopodobnie nie będzie save'ował, bo to jest scout. Prawdopodobnie chce ugrać coś na oknach, będąc na lepszej pozycji.
Napięcia. Chwila oczekiwania napięciu i jeden frag jest już na konto ojca.
jedenaście. Ice, Ice, ojciec.
Zostały trzy. No jest dwadzieścia sekund i chyba nie ugra tej rundy już.
Zobaczmy. Tego. Aj, ojciec strzelił, trafił i dostał w łeb cztery cztery z takiej odległości.
Oj. I dziesięć do dwunastu.
Aj, jak nawet
Terroryści skutecznie odrobili straty z pierwszej części meczu.
jak nawet takie coś nie wychodzi, to już będzie ciężko.
Punkt meczowy.
Proszę pana jest, proszę państwa, jest dwanaście dziesięć dla POSTTEAMu, więc nie wiem, zobaczmy może ostatnie ich mecze, żeby się pocieszyć.
Czy tym razem grają na remis?
Czy to w ogóle będzie się na pocieszyć?
Ostatni mecz był wygrany trzynaście do dziewięciu, natomiast mecz dwudziestego szóstego marca <laughs> dziesięć trzynaście.
<laughs> Wracamy do meczu, matka już.
<laughs> Wracamy do meczu dwudziestego szóstego marca.
To wcale nie jest ten mecz.
No nie, no nie, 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 to nie może ten mecz.
Ojciec walczy pierwszy frag, drugi frag już niestety się nie udał.
Zajebał lód, ale kotwa go spaliła.
Trzech zawodników POSTTEAMu na oknach.
Najgorsi są przewodnicy.
Przewodnicy z POSTTEAMu, Skocz, Matko Milej i ojciec Marka.
<laughs> Którzy już nie żyją.
Dziadek z Augustynem, a nie z Krołą.
Wszyscy trzej zawodnicy POSTTEAMu trzymają się blisko jak grzechotniki na zimę.
Walka z przeciwnikiem na krótkiej, długiej przez smoka. On już do niego strzela.
I skanują.
Ajajaj, Gwiezdne Wojny na ślepo. Dziadek dwadzieścia H P. Druga runda skanowania za chwilę.
I przegrana runda.
jeden zero dla Kotwa Pajla.
Przez celownik lepiej patrzył antyterrorysta, przepraszam.
Kolejna zabawa przez smoka. Został tylko synek i gruby na czterech przeciwników terrorystów.
Skutecznie radzili sobie na długiej po stronie terrorystów. Może i tym razem sobie poradzą.
Gruby pada z łeb.
Synek poradzi.
Z M cztery.
Jeden na czterech. To będzie klacz. Zabił jednego i drugiego nie zabił.
Też.
Kończymy ten mecz wynikiem dziesięć do trzynastu.
Aj, proszę państwa.
Niestety POSTTEAM tym razem przegrał. Zobaczmy tabelę.
Ojciec mistrz broni, synek trójka z plusem, matka jest jakimś najemnikiem, dziadek ma sokole oko, sześćdziesiąt trzy procent strzałów w głowę, a gruby, pomimo tego, że na początku był pierwszy we fragach, jest przynętą, ma najwięcej śmierci, bo aż dwadzieścia jeden.
Dziękujemy Państwu za te...
Nie dziękujemy, jeszcze za chwilę pokażemy tabelę, żartowałem. Był z nami ojciec Włodek,
<laughs> Oraz Matka Włodek. Dziękujemy. Synek do spania.
synek do spania.